Siemano wszystkim w pierwszym odcinku FIFA czternaście. Jak widzicie, gramy w trybie kariery piłkarza oczywiście, nie chciałem menadżerem. Bo z tego, co grałem wcześniej jako w, piłk-, piłkarzem, jako tryb zawodowy piłkarza, to zauważyłem, że jeżeli zakończymy karierę piłkarską, możemy przejść na menadżera. Tylko to bardziej mnie wkręciło, więc najpierw pobawimy się jako piłkarz, a potem przejdziemy na możliwe, że przejdziemy na tryb menadżerski. Ale do tego czasu to jeszcze oho, oho, trochę brakuje. Był już pierwszy towarzyski mecz. Gram jako w, w Borussii, jako członek osiemnastoletni. I pierwszy towarzyski mecz był i musiałem niestety przez przypadek oddać mecz walkowerem, bo nie mogłem grać, byłem zajęty trochę. Tak nagle sytuacja pokazała, wyszła i musiałem oddać mecz walkowerem i trzy zero mamy pierwszy mecz Baty, no znaczy, no drużyna ma, nie ja. Chociaż ja też grałem tu trochę lipnie. I tak, narodowość mam polską, nie niemiecką, bo chciałem się dostać do reprezentacji Polski, więc zobaczymy, jak to będzie. I tak, przed nami jest drugi mecz, co za chwilę wam pokażę. Na razie palę. Mecz towarzyski, spotkanie Borussii no, no. To było przed spotkaniem LOL, e, e, kurczę, Los Lille. Z nimi przegraliśmy trzy zero. No. Teraz drugie spotkanie jest między nami a Malaga czy Melaga, jakaś inna. I musimy udowodnić, że potrafimy grać, żeby się dostać do reprezentacji Polski. Stuprocentowo na początku nas Borussia wypożyczy. O, tak jak mówiłem, zdecydowałem, że powinieneś udać się na wypożyczenie. Umieściłem cię na liście wypożyczeń. I poinformuję cię, cię, kiedy pojawi się oferta. Po zakończeniu wypożyczenia wrócisz do klubu Borussia Dortmund i wtedy przedyskutujemy twoją pozycję w zespole menadżer Borussii Dortmund. Tak, tak, jak przypuszczałem, jak właśnie mówiłem, że stuprocentowo nas chamy wypożyczą do innej drużyny. <clears throat> Zagrę dzisiaj w wyjściowym składzie, znaczy ja gram, więc jedziemy pierwszy mecz to yy, pierwszy mecz w on, yy, w trybie zawodowym, a nie w online, co ja w online się pije przy wszystko. <clears throat> I gramy na wyjeździe z tego, co widzę.
No ja zobaczymy, zresztą zobaczymy, jak to będzie grać. Będę z całym składem jak na razie. Gramy na trybie klasa światowa na pięć minut. <clears throat> Nie wiem, jak będzie. Czy będzie lekko, czy nie. W pierwszym meczu chwilę pograłem, nawet nie wiem, może sześć siedem minut i musiałem wyłączyć niestety. To wygrywałem jeden zero, ale no, trzeba było podać mecz niestety. Więc zobaczymy, jak nam pójdzie. O, dojebałem. <clears throat> No ja co zrobić? Jeszcze jeden. Pięknie. Spróbujemy wszystkie. Wszystkie. Pięknie. Niech nam to zaliczy. Zobaczymy, ile punktów dostaniemy. Ech, dobra robota, doskonała robota. Poziom srebrny ukończony. Super. To jedziemy z pierwszym meczem. <clears throat> Żeby nie było. E A Sport. Malaga, C F Malaga, Malaga, mecz towarzyski. Oto nasi przeciwnicy. Nasi koledzy wchodzą. Czarnecki też jest na prawej pomocy i zobaczymy. Przed nami dwie połowy. Dobra, to nie musimy oglądać. Dobra, jedziemy. Gwizdek był, pierwsza połowa. My zaczynamy. Zawsze myślałem, że do, ci co do na domu zaczynają, ale dobra. Jedziemy. <coughs> Bedna, Bedna, do Großkreuz, Großkreuz, do Bedna, wysunięcie. Poszedł. Pogubiłem się. Pięknie. Aj, Szmelca. Bedna, ciśnij, ciśnij, Bedna, za mną. A i faul niestety, jej, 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 żółtą kartkę dostanę pierwszym towarzyskim meczu. Oczywiście, Bedna, żółta kartka za ostre wejście od tyłu. Nie no, ale co to było? Po prostu brak słów, co to było, sędzia. <coughs> Jak dla mnie to było aktorka. Zagrał to aktorsko i dlatego. Jezu, gdzie to wyrzucił? No ja, do Czarneckiego chciał podać, ale Czarnecki niestety nie był na miejscu. Dobra.
Ciśniemy panowie, ciśniemy. Durm, Durm do Bedna, Bedna do Kruskreuz, Kruskreuz wyrzuca do Czarneckiego, Czarnecki ciśnie. Będzie dośrodkowywał, będzie i... Aj, proszę państwa. Aj, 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 aj. Aubameyang, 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 prawie doskonale główkował, ale niestety nie daliśmy rady strzelić. A, pogubiłem się. Nie, bronić, tak jest. Czarnecki do przodu, do przodu. Ciśnij. Pięknie wysunięcie, wystawienie. Ciśnij. Kirsch wrzuca. Aubameyang nie doszedł. Kruskreuz, aj, przestrzelił. Boże, miał lekko to kopnąć. Dobra, Czarnecki ciśnij. Aubameyang. Bedna, nie. Kirsch. Kruskreuz. Kruskreuz też nic nie zrobił. Szmelca, Szmelca, czy powstrzyma? Aj, Bedna ładnie przejął, przechwycił piłkę. Do Kruskreuz, Kruskreuz. Do Szmelca, a Szmelc, no przechwyt był, nawet nie zauważyłem. Bedna, Bedna, nie, Kruskreuz wywalczył piłkę. Jezu, przechwyt na przed polem karnym. Co to będzie? Będzie bramka, jest! Proszę państwa. Giovanni, Giovanni, Giovanni strzelił dwudziestej drugiej na jeden zero. Kurczę. Ładnie przechwycił, poszedł sam. Ajajajaj, nawet nie, nie zdążyli go powstrzymać. Obrońcy Borussii Dortmund. Ach, <clears throat> szkoda, szkoda. Gramy. Trzeba się bardziej skoncentrować, wymyśleć coś. Czarnecki wychodzi, pięknie, ale nie dojdzie do piłki. Co za głupek po prostu. Takie są początki kariery. Gram w trybie w innej karierze. Gram jeszcze też, mam Czarneckiego stworzonego. To jest druga kariera moja, a gram w pierwszej. W pierwszej już jestem w trzecim sezonie. To tam Czarnecki już jest, ma ogólną ocenę osiem sześć. Cały ten postęp. Jest dobrym piłkarzem już. A tutaj jeszcze ma siedem jeden, siedemdziesiąt jeden. I tutaj nie za bardzo. Jest szybki w ogóle, ale musimy się starać. I tam gram na o klasie, o klasę niżej tam gram i tam się łatwiej gra, a tutaj na klasie światowej to już jest trochę ciężej. <clears throat> Dawać panowie.
Cisną nas, tak nie może być, nie może być. <coughs> Dun. Hirsch. Hirsch. Szybko. <coughs> Kurczę, duszę się. Bedna, Großkreuz, duszę się, aż po prostu szmelca. Ja pierniczę. Będzie walka. trzydziesta czwarta minuta i jeden zero dla przeciwników. Großkreuz, ajajajaj. Bedna, ślizgiem minął się z zawodnikiem. Szmelca, Szmelca znowu. No, Sar. Sar, ciśnij. Großkreuz. Großkreuz. Pięknie Großkreuz przejął piłkę. Ciśnie Großkreuz na bramkę sam. Wrzuca. I piękna bramka, proszę Państwa, Mkhitaryan, czy jak mu tam, w czterdziestej dziewiątej minucie dla Borussii. Piękna bramka, podoba mi się. Zajebiście. jeden jeden wyrównał. Nożyczkami. O czym? No aż przywrotnie nożyczki podobne do siebie. Piękna, zresztą nie jest to piękną bramkę strzelił, pokazową. jeden jeden, w trzydziestej dziewiątej minucie. Ciśniemy dalej i faul niestety. Nie wiem jakim cudem faul był, ale no, no miesza o to. Ciśniemy dalej. Trzeba przycisnąć, dopóki mamy szansę. Trzeba wyjść na dobrą pozycję. I Amboyang, Amboyang ciśnie. Widzi kolegę po prawej stronie, ciśnie Szczelec i nie ma. Proszę Państwa. Jeszcze nie koniec akcji. Piłka gorąca i tam był faul sędzia. Dawaj Czarnecki. Pięknie Czarnecki. Tak jest, do Czarneckiego. Czarnecki wrzuca. A, oddał piłkę bramkarzowi podaniem z główki. Bardzo pomysłowo. Nie powiem, że nie. Myślałem, że nie dojdzie. I dalej jesteśmy przy piłce. Dawaj Czarnecki. Dawaj Czarnecki. Jesteś lepszy. O! Głupek. Młoda gwiazda. O, Czarnecki, ale nie, bez piłki tam nie fauluj. Piękny przechwyt. Przed Durm i koniec pierwszej połowy. Niestety w pierwszej połowie mieliśmy parę okazji do strzelenia. Oczywiście Malaga też miała okazję. Jak na razie jeden jeden do przerwy. Oj, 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 oj. To była wszystkie P V J. B V B, raczej B V J, kurczę, B V J.
No, pierwsza bramka Malaga. I nasza piękna bramka. Pięknie to zagrał. Och, podobała mi się. Ładna. Tutaj mieliśmy okazję, no. A Bojan się trochę pośpieszył, mógł poczekać. Zawsze mi czekają. Zawsze oni są ustawieni tak, jak mieli być, ale no. Okej. Mecze towarzyskie na innych stadionach. Co jest na innych? Bologna, Eintracht Frankfurt. jeden zero dla Frankfurtu, ładnie. Cagliari, Braunschweig. Braunschweig przegrywa dwa zero. Mhm. Get-, Getafe, C F Getafe jeden jeden z Borussią Mönchengladbach. Mhm. Okej. To idziemy drugą połowę. Zmieniać nie możemy, bo jesteśmy drużyn, <laughs> tym gwiazdą, więc <coughs> tylko trener może zmieniać. Dobra, i rozpoczynamy drugą połowę. Koledzy rozpoczynają. Czarnecki, ciśnij go, ciśnij. A. <coughs> Ciśniemy, ciśniemy panowie. A, piękna wrzuta i nasz bramkarz jest <coughs> na miejscu, był na miejscu i pięknie wybronił główkę. Czarnecki bawi się, bawi się, oddaj, tak jest. Kirsch oddaj do Czarneckiego, Czarnecki do najpierw do naszego Strzelca i pięknie do Dur, Dun, pięknie, pięknie wypuści, nie wypuści, oddał piłkę bez problemu kole-, kolegom z innej drużyny, a i miał być tam przechwyt, cisną, kontrę robią, nie damy im. Pięknie, walcz Günta, pięknie Günta, Günta znowu przechwyt zrobił, pięknie Günta do Czarneckiego, Czarnecki szybko podaniem jest do przodu i akcja, wrzutka, o, jest gol! Großkreutz, pięknie, w pięćdziesiątej minucie Großkreutz strzelił na dwa jeden, ale petarda poszła. Bramkarz bez szans. <coughs> I pierwsza zmiana. Oj, Czarnecki i Kirsch schodzi, Reus i Reus i kto weszedł? I tyle po Czarneckim. Czarnecki nic nie pokazał. Reus za Czarneckiego weszedł. Dobrze.
I cisną dalej, próbują cisnąć. Podanie. Do przodu. Podanie, ciśnie, ale bramkarz na miejscu. Ładnie. sześćdziesiąta minuta. Już dwie zmiany zrobił. No co za ham Czarneckiego ściągnął z boiska. Aj, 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 przestrzelił. Co za piłka. Chyba mam za wysoko yy, siłę po strzale ustawioną, coś mi się zdaje. Tam się bawiłem zmianami. Nie wiem, czy przypadkiem nie mam za mocno ustawiony. To muszę zmniejszyć na to, co było. Ale cisną. No ciśnijcie do niego. Jezu, panowie, no kur... Kupa mać, kupa mać. Dobrze. Co jest? Zmiana znowu. Lewandowski, ale Robercik wchodzi, Lewandowski. Jeden z najlepszych polskich piłkarzy, moim zdaniem. A, oddaj proszę. Ciśnij. Bedna. Podanie. Strzał i piękna obrona. Bednar wystawił pięknie i bam. No nie wystawił, to było podanie. I wrzut. Kruskot wrzuca. A Robert prawie. Reus, Reus. Günter, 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 chodź Günter, Günter. Pięknie Günter. A, trzeba walczyć, panowie, walczyć. I pięknie nasz bramkarz na miejscu, ale już się bałem, że dostaniemy następną bramkę. Dun do Reus. <coughs> Reus oddał piłkę bez problemu. Durm nie doszedł. Günter. Günter też nie doszedł. Dur, Durum. Durm. I spalony, na całe szczęście spalony, nie ma bramki. A już myślałem, że bramka. Że ja chciał tym samym stylem załatwić, co my go załatwiliśmy. <coughs> Ale nie dał rady. On się z wrażenia duszy, kurczę, brak powietrza, Jezu.
Ciśniemy. A i Betna uważaj, bo czerwoną zarobisz jeszcze. A i... I... Niestety. Samu Castillejo. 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 Castillejo Samu strzelił. Samu w osiemdziesiątej minuty wyrównał <coughs> na dwa dwa. I czemu powtórki nie pokazaliście? Chamstwo. Jedziemy, panowie. dwa dwa to jeszcze nie jest zadowalający wynik, że zremisujemy, ale powinniśmy... A, spalony. Mogliśmy lepiej zagrać to, ale co zrobimy, no. I zmiana w kadrze. Malaga, Santa Cruz wchodzi za Angeleri, Angeleri, czy jakoś tak. Bedna. Lewandowski tam był. Panowie, bo dostaniemy trzecią, skoncentrujcie się bardziej. Dawać, Sar, Sar, dawaj. No ale się dało zrobić. Prawie, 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 panowie. osiemdziesiąta piąta minuta, mamy szansę jeszcze <clears throat> wygrać ten mecz, ale jeśli tak będziemy grać, Lewandowski, no nie śpi, Lewan... Lewy, kurczę, śpisz tam na przodzie. Atakować, panowie, atakować, bo idą. A, wybij. Szybko. Głodani, głodani, ajajaj. Głodogan, Głodogen, Durm, Durm. Piękny przechwyt. Szybko. Ajajajajaj. Lewandowski. Lewandowski. Cisnął, ale nic. Bustos. Bedna. Też nic nie zrobi. Günta, Günta znowu w dobrej formie dzisiaj. Naprawdę ten chłopak przechwytuje, walczy o piłki i koniec. Koniec meczu towarzyskiego, który kończy się dwa dwa. Malaga kontra Borussia Dortmund dwa dwa. No niestety. Ładny mecz. Trudno, trudno, szkoda. Mieliśmy szansę wygrać ten mecz, myślałem, że damy radę, ale tyle. dwa dwa zostało. Więc dzięki za oglądanie pierwszego odcinka. Jeśli Ci się podoba, łapka w górę, subskrybuj mój kanał, bo na pewno będzie więcej części tego dalszej kariery mojej w Borussii, więc zobaczymy. Do zobaczenia i trzymajcie się. Hej!